Witajcie na moim kanale. Wróciliśmy z urlopu. Czas na pracę, czas na skończenie domu. Idziemy po tygodniu. Nie pamiętam, gdzie zamykałem, czy tu? U góry. Zobaczymy. O, no dwa razy. Jak nigdy. Dobra. Odpadło coś, urwało się. Nie. Kamera. Kamera nagrała dziwną postać. Znaczy nie, dziwny ruch nagrała podczas naszej nieobecności, dlatego zobaczcie sobie w ogóle yy, i ocencie sami według was, co to jest. Ja powysyłałem moim znajomym ten fragment, to co kamera nagrała i nie wiedzą w sumie, co to jest, dlatego zobaczcie i ocencie, czy według was to jest jakiś duch, czy, czy coś innego. Okna są pozamykane wszędzie, tam jest otwarte, ale to raczej nie ma nic do tego, bo jest za daleko. Tu jest pozamykane, więc, więc nie wiem. Zobaczcie sami i dajcie znać w komentarzach według was, co to jest. A my jedziemy do Kielc zamienić ościeżnicę, bo żona chce w innym kolorze, więc szybko zamieniamy i bierzemy się dalej za robotę.